Edge of the night, we're dancing with danger. I feel our blood collide, electrified. My soul is rearranging. Cross my heart, hope to die. I dance with you on the knife.
Siemka, z tej strony ProSouth i witamy was w kolejnym odcinku z It Takes Two. Ze mną jest Laura.
Tak.
I jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie rozdział pod tytułem, znaczy skończyliśmy sobie plewienie chwastów. I w tym odcinku zaczynamy sobie rozdział pod tytułem Wtargnięcia. Laura.
<laughs> Co tam, mordo?
Ona znowu zaczyna.
Już mi się przypomniało, jak mnie zabił głową.
<laughs>
Wiesz, że to będzie słychać pewnie, jak będziemy...
Aha. Okej. Nie no, myślałem, że jak będę stać, to wiesz, nie będzie się nic dziać. Tak jak wiesz, z dzik- jak z dzikimi jagodami w Minecrafcie. <laughs> Myślałem, że to tak działa.
<laughs> Nie no, w sobie powinno. Ja myślałam, że to próbujesz iść dalej jakoś, że się ruszasz tam.
They're actually quite cute.
Hmm.
Did you see those teeth and claws?
No właśnie.
Uh-uh.
Dobra, poczekamy chwilę.
To to ślimak robi.
Gdzie ty widziałaś ślimaka?
No leżał tam.
No pewnie zjedzony.
Tam... No.
Boże, Laura. <laughs>
<laughs> Może nie, nie, zapomniałam, że się w tym stoi, to jest przejebane, no.
O kuźwa, nie złapali nas.
E, właśnie.
What? Czekaj, to chyba trzeba z rozbiegu, tak mi się wydaje. Dobra. A nie, nie trzeba chyba, wiesz? Dobra, idziemy.
Boję się. No ładnie, ładnie.
No.
Oh, oh, we made it! <laughs> My heart.
<laughs>
Oh. Hey, Cody. I'm glad you want to take care of the garden again.
Przestań, moja postać się tylko podnieca.
I really want to get rid of all these pests and infections.
Ty też tak robisz, co?
They don't belong here.
Yeah, let's keep going then.
Też się podniecam.
Sikaj na mnie.
<laughs>
Eee,
Oh, look at you.
Eee.
You look so soft and sneaky.
Aha. Just come on. It's not like this is comfortable. Hey, you better keep that sickle away.
Ooh.
dobra, będę iść powoli.
Okej.
Ooh. Ooh. Careful, Cody. Don't wake the giants.
I'm super careful. You're the one who isn't a sneaky bush.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Mogę przejść pod dupą? A.
Boże.
Dobrze, że nie mogę skakać, weź.
Nie patrz mu na brzuszek. Nie. Okej.
Maybe they're heavy sleepers.
I don't want to take that bet.
E, mhm.
Fuj.
Keep moving and deal with it.
To będzie słychać?
Aim carefully, May.
Oby nie.
O, uważaj. Dobra, przeszło. Fajny pomysł w sumie. Czekaj. Dobra, tu chyba nic nie ma.
Oh, look at all of them.
Dobra, przejdź se tutaj.
They're ruining my garden with their tunnels.
Mhm.
Save it for later, Cody.
Czekaj. A, dobra, idę. Kurwa, żebyś trafiła.
Będę się musiała na mordę spaść. Kurwa!
Czekaj, podejdę bliżej.
Nie, spokojnie, jest dobrze, jest
Okej.
dobrze. <laughs> Prawie mu spadłam na brzuszek, uwu.
<laughs>
They wake up, you're dead.
Dobra, tak zazwyczaj na mnie skacze.
You leave me.
Nie trafia w mordę, tylko w brzuch.
You down too.
I potem już nie mam ochoty i idę spać.
Myślałam, że to lubisz, wiesz.
O Boże.
Ej, tylko pojebało, czekaj. Zapierdalamy, zapierdalamy, dawaj, dawaj. A!
Ja pierdolę. Dobra.
We made it. No more moles at last. Oh, look! There's another purple plant.
Time to do what we do best.
<laughs> Aha. No i będziemy uciekać. Przed kretami.
Oh, no.
No właśnie. Albo kretem po prostu.
Wiedziałam w intrze właśnie, nie? <laughs>
<laughs>
Oh, why did you have to jinx it?
E, tak, Laura, to już jest ten moment, w którym uciekasz, nie?
Excuse me? I didn't let killer moles into our garden!
We'll talk about this later. Help! Help!
It's getting closer!
He's getting closer.
<laughs> I co? Jak ja skoczyłam. Się boję.
All right, gotta run, gotta go fast.
Boże nie.
No ale to jest pojebane.
I wish I had longer legs!
<laughs> Boże.
Boże, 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 Boże.
Nie!
I got a worm.
Boże.
It's really bad.
Poszłam akurat tą dłuższą drogą, nie?
<laughs>
I don't want to know that.
I can't run any faster!
Aha.
Haha, grubas.
Oh.
Nie wyzywaj mnie znowu.
I thought he was gonna get us.
Się popłaczę.
Are you okay, May?
Yeah.
Przecież nigdy ciebie nie wyzywam.
Get out of here while we're alive.
Musimy chyba razem. No, to proszę powie.
Hm.
Okej.
I'm getting tired of these balls.
Dawaj, klikaj kółko. Boże, czemu bijemy kreta?
No to jest okropne.
<laughs>
Jezu, nie.
Boże, sorry, że ja tak zapierdalam, ale...
Boże.
Co jest?
Dlaczego to są pieniądze? Co?
To są, to są moje ukryte pieniądze z, z YouTube'a.
Ty kurwa. Wiedziałam, że jeszcze to nam... E... Dlaczego tak spowolniło? To mnie bardzo zmyliło trochę.
A, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół! <laughs>
Ale dupa.
Czemu one w ogóle chcą nas zjeść? Ty jesteś z drewna, ja jestem z gliny. Halo, gdzie to logika?
No właśnie.
Oh
Oh.
Oh boy.
Oh, hi.
Um.
Yo, Chief, where to, huh?
Aha.
Well, you blind?
<laughs> What's up, nigga? <laughs>
Nah, we don't go there. Bad neighborhood, huh?
Ah, they have no culture.
Yeah, that purple crap has destroyed everything. Farthest we go is the garden fountain.
How much?
Fixed price up front, three larvae each. You got yourself a deal. Uh, okay, there you go. Oh, God, that is disgusting.
Hey, hold it, big boy. My back is killing me today.
Hola, byku.
You take the fat one.
Hey!
<laughs> Spoko, byczku.
Like me, double frog.
Jeden plus.
Come on, little clay boy.
<laughs> Spoko, opie.
From you.
Mhm.
I mogituwa.
Hey, little doll, over here. Hop on.
Thank you.
Ooh, sorry. Uh, namaste.
<laughs>
Proszę, czekaj.
Możemy skakać. O Boże, możemy skakać.
Żabi staw. Dobra, tu mamy minigrę, więc trzeba się rozglądać bardziej.
Whoa!
O Boże.
Ła!
Frog's got.
Ła.
Ale zajebiste.
Dobra.
No! Co?
Ty.
Okej.
Dobra, no już, już.
You see this purple is such ugly color. You have got no taste. You American people.
No, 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 wait, I didn't plant that. I'm here to get rid of it.
Tidy it all up. Tidy up this purple crap. Ay.
Dobra.
Okay. Chwila.
Purple.
Może? Zablokowałam cię, chciałam wyjść.
Look at that purple crap. It's everywhere. It ruins the uh, atmosphere. You know what I'm saying?
Mm.
Yes, it's terrible. But we're here to find the source and clean it up.
Boję się biegać. E, widziałeś to? Ej, powiedz, że to widziałeś.
Bo... Nie.
Patrz, tu jest taka dziura, nie? Ja w to wpadłam. <laughs>
Też prawie w nią wpadłem.
Serio. Podasz mi rękę, nie?
Tak, pewnie.
Ale w ogóle mama mnie teraz na kolację woła, nie? Jeden raz w roku kolację zrobiła, akurat jak gramy.
<laughs>
Co to jest?
Cieszę się, że w ogóle ci zrobiła.
<laughs> Nie no, nie mówię, że źle. Bo wiesz, akurat teraz, nie? O to mi chodzi.
A.
Hang on.
I'm doing my best.
Oh, back killing me.
Nie skoczę tam? Okej.
You better be quick about this.
Uh-oh, it's sinking.
Skąd?
How you doing back there?
Good, thank you. It's more comfortable than I imagined.
Yeah, the best ride in this garden.
You doing okay, Frog?
I have a strong back, you see.
Jak to zatonęło?
Yoga every day.
Right. I might try that downward frog one day.
Ej, no kurwa, ale to jeszcze było na powierzchni, widziałeś to? Ta gra mnie oszukuje.
Don't say that. You're doing great.
Twierdzam, że jestem ślepa. Przecież...
E, co ty zrobiła?
<laughs>
Ja chcę tylko wiedzieć, nie?
Eee. A ładna pogoda, nie?
Kurwa, leje od trzech dni, Laura.
Ładna pogoda.
Musisz mieć serio depresję, jeśli uważasz, że to jest ładna pogoda.
Nie, nigdy nie miałam depresji w ogóle.
May, I need you
Aha, okej.
No sikajcie na mnie.
and your frog for this.
Okay. Eee, nikt nic nie mówił, nie?
Mhm.
Dawaj, mordo.
Dobra.
Done! We made it!
Phew!
Myślałam, że to coś będzie, ale zapomniałam, że tu w sumie nic nie ma.
Close. That was really cool.
No, rozglądaj się za minigrą. Wydaje mi się, że do jakiejś wioski może dojdziemy, czy coś, do jakiegoś większego obszaru.
Look at all this purple crap. I don't like it. It's not a sophisticated color.
Yeah. That stuff is ugly.
Ugh, it's smelly.
Well, I'm gonna clean it out.
O!
Okay, end of the ride. That's it. We're here.
Boże.
All right.
Dzięki! Dzięki.
Boże, ja, ja chciałem właśnie tu, ale nie, dobra. <laughs> Chciałem tu zobaczyć, co jest. O, ja mogę wskoczyć, a ty nie.
A nie możesz tam skoczyć na tamto? Czy ona nie chce iść dalej? Nie.
No, chyba będę musiał, wiesz? E, okej.
This purple gunk
Wow.
Musisz mi mazik ściągnąć.
is in the way. We have to find a way past it.
Jeszcze dalej, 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 dalej. Znaczy następne może.
E, tu, aha, tu.
Takie dalej.
Dawaj, mordo.
Następne.
E.
Oh, you can get off now.
Hmm.
Oh, that's it?
Nice job.
Okej.
Thank you, Frog.
Co ten typ tu robi w ogóle?
No, no nie przyjechałem, wiesz?
Nieważne. <laughs> No, Laura ślepa. Od kiedy?
Nie.
Yes! We're making progress against the infection.
Garden's looking vibrant.
Yeah. Oh, I forgot.
Forgot what it was like in its prime.
We've still got some infection left, though.
That's right. We still have some weeds to whack. Woohoo! It's blooming! Get out of here, purple crap!
Tak.
Oh, wow!
Boże, nie, kręci mi się w głowie.
Boże, żygam się, żygam.
This is amazing!
<laughs>
Żygam, jak na to patrzę, nie?
Wow! The flowers are growing again! Your garden is beautiful, Cody.
Ej, serio, nie pamiętam ich bardzo... Nie pamiętam, kiedy ostatnio nowa platformówka mi się podobała na miarę tych starych platformówek, naprawdę.
<laughs> Brianie platformówki.
Stare platformówki bardzo mi się kiedyś podobały. No, w dzieciństwie były jeszcze proste.
And a start line. Are we actually gonna race?
Oho!
Hey, May, come here.
Co?
Pierwsza osoba na mecie wygrywa. What the fuck?
Dlaczego jakieś celowanie i
Ready?
No.
ściślij?
Steady.
Co, o co chodzi?
Slow.
Nie rozumiem w ogóle.
Aha.
Ja pierdolę. Aha!
Ała!
Boże. Nie! Nie! Nie!
So close!
No kurwa, czemu mnie odbija w ogóle od ścian?
No. Jezu, ej, no. No, <laughs> właśnie mnie też.
Come on, let's show Cody who's the fastest team.
Dlaczego tu nam czas w ogóle pokazuje?
Nice!
Come on!
Robimy czasówkę jak w Crashu Bandicoocie, nie?
Almost!
<laughs> Eee, czasówki.
<laughs>
We are gliding towards victory!
Au.
Eventually.
Au. To mnie odbijało od ścian, mimo tego, że nie ściskałem.
Great job, Snail!
Smells like foul play.
Brawo.
What's your snail eating, anyhow?
<laughs>
Ale fajne te ślimaki są.
O.
Ale dawaj nie robimy godzinnego odcinka, bo mnie mama zabije, okej?
Made it to the greenhouse! Now just to get up to that window.
Dobra, to może to skończymy w sumie, jeśli chcesz.
No, i tak pewnie już jest ponad trzydzieści minut.
No dobra. Tamte wyszły strasznie krótkie. Następny musi być dłuższy w ramach rekompensaty. <laughs> Dobra, słuchajcie.
<laughs> Okej.
Em, Laura e, chce kończyć odcinek.
Deszcz pada.
Tak więc em, mam nadzieję, że odcinek się spodobał.
Yy. <laughs> To moja wina, tak.
Zapraszam do lajkowania, <laughs> komentowania oraz subskrybowania. Ze mną była Laura.
Seks.
I widzimy się w następnym odcinku z It Takes Two.